Szanowni Państwo, witam w blogu Bardzo Zielona Góra. Znajdujemy się nad ulicą Wojska Polskiego. Tak to wygląda. To jest skrzyżowanie dwupoziomowe, bezkolizyjne trasy proponowanego szybkiego tramwaju właśnie z tą najważniejszą arterią komunikacyjną miasta. Tam w oddali widać Uniwersytet Zielonogórski. To są te budynki. Dookoła mamy zabudowania, budynek NBP, obecne centrum miasta, czyli to skrzyżowanie ulicy Wojska Polskiego z ulicą Dąbrówki oraz osiedle Krośnieńska, osiedle Łużyckie. No i planujemy, żeby tutaj powstał przystanek tego szybkiego tramwaju, szybkiej kolei miejskiej, która umożliwi komunikację wewnątrz aglomeracji. Chciałbym, żeby stąd można było dojechać około 15, 17, góra 20 minut do Nowej Soli. No, władze miejskie się temu sprzeciwiły. Chcą tutaj zbudować ścieżkę rowerową, zerwać torowisko bezpowrotnie, tak żeby nigdy już nie można było tutaj zrobić szybkiej kolei miejskiej, a nie wykorzystać tego dla potrzeb transportu szynowego. No jest to przykre, tego się nie robi w miastach generalnie. No jest to jakiś cud po prostu, że w tym mieście jest infrastruktura kolejowa. No tutaj mógłby być dworzec kolejowy i na pewno byłby kilkakrotnie bardziej popularny niż ten dworzec położony dużo bardziej poza centrum miasta, poza wielkimi osiedlami. No w tej chwili niestety mieszkańcy wybrali inne władze miasta. Tutaj nawet mi jest bardzo trudno poprosić w mediach o zaprezentowanie tego w Gazecie Wyborczej. Odmówiono nam dzisiaj, także nie zainteresowali się dziennikarze. No tak to wygląda. Bardzo mi przykro. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.